Włączyło się. Chwila. Hej, ja jestem Belek, to jest Security Breach, FNAF, nowy, ruiny. Wreszcie. Od razu sorry za jakość audio, ale nagrywam to przez PS4. No, które po prostu sprawia, że to audio tak brzmi. Nie wiem, spróbuję coś z tym zrobić potem, ale wątpię, że coś się uda to poprawić. Ale myślę, że nie jest to takie złe, bo już patrzyłem, jak to brzmi i akurat nie boli aż tak w uszy, żeby, nie wiem, były jakieś przestery czy coś. Gramy. Play Ruin. Find Gregory. Czy my teraz mamy podzielone chaptery? Czy teraz są podzielone chaptery? Nie, chyba nie. Dobra, nie wiem. Znajdźmy Gregory'ego. Grzesiu, idę cię uratować. O kurde, tutaj, bo ja mam skrzypiące krzesło, to będzie brzmieć bardzo słychać. Okej, chwila. Na ten moment. Kamery nie ma oczywiście, dlatego no, że no, PS, ogólnie PS-y nie mają możliwości PlayStation. Fajnie, że się długo wczytuje, ale proszę. PS w ogóle nie mają funkcji, żeby taką kamerę, w sensie kamerę ogólnie. Ja mam kamerę PS, w sensie tą oryginalną, ale ona tak nie działa. Więc no. A chciałem sobie z kamerą to nagrać. Czemu to krzesło jest takie krzywe? Problem, który mogę tu widzieć, to sam fakt, że posiadam PS4 oryginalną. To nie jest Pro, to nie jest Slim. To jest oryginalna, którą kupiłem tam w 2016. Znaczy dostałem ją na urodziny. I obawiam się, że niektóre tekstury będą low. No, wszystko się wczytuje, jak widzimy, wszystko się wczytuje od razu. W sensie, no, na cutscence. No, tekstury są low, ale dobra, przeżyjecie, tak samo jak ja. Powinien być płynniejszy obraz, ale tego nie jestem pewien.
Gregory?
O.
Gregory? You there? I got your message.
Oho. Nie wiem, nie mam pojęcia, sorry, że tak ten. Ale audio. Nie wiem, jak brzmi. Czy jest nie za głośno. Więc ja... Co? Nie no, chcę Appli. Dobra. Żebym nie był za cicho, nie?
Gregory! Are you there?
A to już jestem ja już. Gdzie ja mam iść? Ale mam czułość. Nie, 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 chwila. Ja dopiero do gry... Ja wróciłem przed chwilą z wakacji. Controls... Nie. General? To wezmę na piątkę.
Okej, controls. Gdzie tu jest czułość? Czy jest tu w ogóle czułość? Powiedzcie, że jest. Jest. Horizontal. Dobra, wezmę sobie tak na 45. Jeżeli zmienię później. A, tak, dobra. Okej, nie. Nie, nie, nie. Wezmę na 35 jednak. Git. A. Aha. Okej, bardzo ładna animacja.
I don't get it.
Nie jest ani trochę.
Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here?
O kurde, ty, to się mocno zmieniło.
What is that? Maybe if I get up there, I can see better.
To się mocno zmieniło. Tu Chica stała chyba, nie? Nie, zmienię, ja tak, chwila. Controls, tak. Nie, to zmienię sobie na 30. Myślę, że będzie git. Tak. No, możemy biec, fajnie. Don't go in alone. No akurat idę tam sam. Raczej zwiedzimy to miejsce. No, tekstury nie są jakiejś wysokiej rozdzielczości, ale trudno. RIP, okej, to nie wskazuje nic dobrego. Okej, zmieniły się View info. For those dark and scary places. Okej, czyli mamy tutaj to samo w sumie co w jedynce. Czy ona ma baterię? Chyba nie ma baterii na razie ta latarka. Okej, czy... Okej, kucam, tak, czy... Aha, po prostu tędy. No dobra. Myślałem, że to jest endoszkielet przez chwilę, nie wiem. Nic tu chyba nie ma. Co? Boż, czekajcie.
Jak proszę o chwilę tego, nie przeszkadzania, to chciałbym, żebyś mi chwilę nie przeszkadzała.
Dobra, jestem. Pewnie tu cięcie zrobiłem, przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, chwila. My tu wchodziliśmy.
Ciekawi mnie sekrety tutaj. Nic nie spoilerowałem tej gry. Nic. O, to już. Okej, to było straszniejsze niż całe Security Breach. To mnie bardziej przeraziło. No dobra, Chica spełni coś za mną. To może dorównać temu. Ale tak, tego się zesrałem. Dobra, nieważne. Czy on... Okej. No i to było straszne. O nie, Music Man. Co to było? O, Grzesiu, Grzesiu biegnę.
Someone there? Help! Can you hear me? Are you there? Are you there? I'm trapped.
Ty, ale ile oni tu są?
Gregory? I got your message. Where are you? Help! Something grabbed me! It won't let me go! You have to find me! I'm trapped in the sinkhole under the raceway!
Ty, ale...
Under Roxy Racers? That's all the way on the other side. I'm not even close.
No nie jesteś blisko, no. Ale chwila, chwila, chwila. Ile oni tu są, że to miejsce już jest tak zrujnowane, są jakieś graffiti? Dziecko, w sensie bez jedzenia nie wytrzymaby z 3 dni. A to już widać, to już parę tygodni tutaj jest opuszczone. Czemu mam tak mogę, a tak chwila, bo ja to widzę. Okej, wiem czemu, bo nie zmieniłem jednego ustawienia. Czy to jak ustawię teraz na 30, to będzie takie same jak w sensie góra-dół? To jest to? Nie. Czemu góra-dół jest tak, a nie wiem, dobra, nieważne. Okej. O kurde. No nieźle. Błagam, proszę, żeby to się nagrało jakoś dobrze. A, wczytywanie, no tak. Może i lepiej, że to zrobili. O nie. Nie, ja tam nie chcę. Dobra, wiecie co? Ja sprawdzę, czy to się dobrze nagrywa. No i wrócę po prostu. Wszystko jest git. Nawet mogę tą grę podgłośnić. Jest 9 minut nagrywania, więc myślę, że... Może nie, że zaraz skończę.
Się boję, że mi zaraz Music Man wyskoczy. To zawsze było w wentylacjach. Chwila, gdzie my jesteśmy w ogóle? W jakiej części teraz jesteśmy? O, okej. Okej, już widzę. Miałem karluchy.
I'm okay. I'm okay.
Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Nie skomentuję tego. Okej, wiem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w kuchni, gdzie miażdżyliśmy Chica. Chyba. Albo nie? Nie. Nie, nie wiem, gdzie my jesteśmy. Nie, to jest... Okej, co to... Co? Okej. Czyli to jednak jest to pomieszczenie.
Chica? What happened to you? You look awful.
Jezu, co się stało? Dobra, nie, bo ona mnie zaraz złapie czy coś. A czemu ona nas nie zaatakowała? W sensie ona się włączyła? Okej, tu coś wyskoczy. Okej. Okej, to nie brzmiało dobrze. To brzmi jak blob. Blob to jest to taka kupa kabli. Collect?
A Faz wrench. It's just like my dad's.
A. Okej, fast wrench. Co ja mogę coś tu zrobić, tak? Tak. A. Okej, w ten sposób. Okej, czaję, rozumiem. Rozumiem. Czy to też będzie endo? Nie, to nie jest to. Szczerze nie mam pojęcia, gdzie ja jestem w tym momencie. To jest tak zrujnowane. To był blob, to był blob. Nie widziałem dokładnie, ale to musiał być on. To musiał być on. O nie, my jesteśmy tu. Ja wiem, gdzie jesteśmy, czyli my jest tak jesteśmy tu.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
To mnie nie przestraszyło.
Czy ja tu przejdę? Nie. Tam nic nie ma, dobra, chciałem się upewnić. Tu mam iść, tak? Ale jeszcze chcę pójść tutaj. Dobra, tu nic nie ma. Albo coś przeoczyłem. Nie, raczej nic nie ma. Dobra, chodźmy tu. A, no tak, tu nie wskoczę. Uuu! Co? Okej. Okej, to było fajne. To było fajne przejście. Co to jest? Widzieliście to?
Ow, my head.
Jakiś sześcian.
Where'd that freaky Monty thing go? I better find a way out before it comes back.
No. Nieźle. No i to jesteśmy w Monty Golfie. Dobra. Dobra, gra nie wygląda tak źle. Szczerze, nie jestem pewien teraz, czy mam uciekać, czy nie, bo te dźwięki są takie randomowe, że nie jestem w stanie tego wnioskować. Czy coś mnie zaraz nie będzie gonić, okej.
Free mask. Please take a mask. Take a mask. Take a mask.
Co?
Thank you. Please enjoy.
Weird. It's not a Bonnie mask. Look at all the wires and stuff.
No. Strange must not behind some fast technical. Mam maskę Vanny. Czy teraz widzimy, jak Vanny widzi? Welcome to Vanny Virtual Network.
Ow! That hurts.
No pisało, że będzie boleć. Do not be surprised by some links, you are still the real world fast. Okej. Z tą maską możesz. Okej. Call me Helpy. Helpy. A to jest Helpy, a nie help. W sensie I, a nie Y. Dobra. I my teraz widzimy tą maską.
Okej. Czekaj.
Ah! What are you still doing here?
Just another cosmetic SV. Okej. Czekaj, ale jak to działa? Jak to działa? Muszę telefon wyciszyć. Jak to działa? Dobra. Nie, najpierw muszę to zrobić. Czy nie? Nie, no tak, dobrze. No. No i dobra. Okej, czyli tu powinna być Chica teoretycznie. To jest chyba to miejsce. Nie, to nie jest to miejsce. Okej, teraz maska.
I swear that doorway was blocked.
Okej, to jest fajna. Oj, widzimy glitche, gdzie możemy iść. Okej, coś mam. AR Bonnie Piniata. Czyli powtórka z rozrywki Security Breacha, czaję. Dobra, myślę, że zakończę sobie na teraz. No, zapowiada się fajnie. Więc to na tyle i cześć.